Witajcie moi mili, z tej strony oczywiście Huntterr. Ruszamy sobie z kolejnym odcinkiem gry Moonlighter na moim kanale. Więc idziemy teraz sobie ulepszyć rękawice za te pieniądze, co udało nam się wyciągnąć od tych biednych ludzi. No i koniec. Łuku nie będę... O, kryształy się pokończyły. Łuku nie będę ulepszał, bo to jednak, moi drodzy, nie jest broń używana dosyć często przeze mnie. Pomimo tego, że ją mam, to jej nie używam. Cztery dni. Mamy sto trzynaście tysięcy. Ja bym chciał na przykład ulepszyć sobie dom za sześćdziesiąt tysięcy. Oczywiście robimy to. Dlaczego? Interesują mnie bardzo stoiska. Jak będę farmić, to wiadomo, chciałbym też to szybko sprzedać, a na przykład dwa dni przyspieszać, by móc sprzedać dany towar. Okej. Uf, ale to była charówka, złota rączka. Wciąż mi nie ufasz? Pamiętaj, w środku jest większy niż z zewnątrz. Trzy stoiska? Wow, co to jest? Nie czaję. Aha. Teraz się złodzieje pojawią. Mamy trzy stoiska. To jest jakaś lada, za którą nie idzie ukraść niczego. Chyba. Zostaw hojny dodatek. Wydłuża czas. Zmniejsza prawdopodobieństwo, dajmy złodzieja. Tu mogę coś umieścić, tu mogę coś umieścić. Na pewno przyspieszymy klientów. Tu jest na sprzedaż. Wyjdź. A i tu. Jak przyspieszymy klientów, to dodajmy jeszcze ich, żeby ich było więcej. No ale super. O Boże. Ale dużo tego wszystkiego teraz. Yy, możemy właśnie, o, na przykład, żeby się nie marnowało. Włożyć takie fajne rzeczy tutaj za ladę. Cyk. A to mogę wystawić nawet na sprzedaż. No dobra. Nie mam bladego pojęcia, o co tu chodzi, ale wystawmy sobie. Tu jest kasa. Czy coś tu jeszcze jest? Jakieś, nie wiem, coś nietypowego? Nie chyba.
Chyba to wszystko. A nadal mamy pieniądze, nadal mamy pięćdziesiąt trzy tysiące, więc możemy zainwestować dalej w sklep. Tu jest siedemdziesiąt, tu jest dwadzieścia i tu jest dwadzieścia. Yy, tu możemy też dwadzieścia, dwadzieścia. Dobra, dajmy, dajmy łóżko. I dajmy sobie skrzynkę. A nowy dom ile kosztuje? No to nie tak dużo. Dobra, nieważne. Yy, dajmy sobie ze zniżkowymi rzeczami. Nie, w sumie dajmy... Już wolę chyba zniżkowe rzeczy. I to kosztuje... No, nie ma tragedii z ceną. Nie ma tragedii z ceną. Ja mam nadzieję, że... A czekajcie, a może nowi ludzie się też tutaj yy, zrobili? Tak, jest coś nowego. Coś domokrążca ma do, do powiedzenia chyba. No. Możemy nowe rzeczy. Większy czas, na który klienci oczekują w kolejce. Każdy klient zostawia dodatkowy hoj napiwek. Większa prędkość klientów. To mnie za bardzo nie interesuje. Ty masz cztery dni? cztery dni. Dobra, idziemy do lochu. Mniej więcej mamy już teraz ceny poszczególnych towarów, więc możemy je teraz sobie segregować i, i po prostu robić taką, yy, jakby to powiedzieć, tabelę, piramidę o cen i wiemy, co można skasować, a co nie. O kurczę, ja takie rzeczy nie lubię. O, trzeba przyznać, już jest ciężko. Dobra, jakoś, jakoś daliśmy radę. Ale to było ciężkie. To z tymi y, kryształami było ciężkie. Znaczy tymi y, spadającymi badziewiami. Ciężko było to uciec przed tym, a to takie, takie zwykłe robaki. I już po nich. Wszystko? Wszystko. Możemy spaść. Nie chcemy spaść, to na pewno. Siup. Idziemy dalej. Idziemy teraz w lewo. I co to jest za kula? Aha, to jest ta strzelająca.
trzysta osiemdziesiąt, super. Ale, <laughs> ale my już życia prawie nie mamy. To jest ta turlająca się. O kurczę. Siup. Tu jest ta strzelająca. Nie, ona też się turla. Kurde. O, co jakiś typek z miksturą zdrowia. Bierzemy wszystko, wiadomo. Tu nie ma, nie ma akurat co patrzeć na to. I notatka. Nic dziwnego, że w tym lochu nie widuje się zbyt wielu kupców. Straż jest tu dużo groźniejsza niż gdzie indziej. Chodzi o tych przeciwników, z którymi walczymy. No jak mi się ładnie nawinął. Tu, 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 tu. Hi, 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 hi. Zawsze coś nowego, nie? No tutaj jest ta cała informacja. I tu. Cyk. W sumie mogliśmy chyba sprowokować go, aby spadł na dół. Ale w sumie po co? Tu jest jeszcze jedna strona do zwiedzenia. Są te kostki. Te kostki, których nie ogarniam. A i, i aha, to jest... A ja tak mówię, coś mnie bije i cholera nie widzę co. Yy, po powrocie niszczy. Po powrocie niszczy. No dobra, to jeden piorun bierzemy i tak bierzemy. Yy, tu coś jest. Aha, ja takimi gwiazdkami pluję. Dobra. Okej, nie było źle. Ale trzeba na pewno... O, poczekajcie, może akurat to będzie fontanna. Ha! Jak ja wszystko wyczuwam. Idziemy, bijemy tego tutaj bossa. Dobra, jest po nim. Dużo nie straciłem w sumie. Dobra, nie będę się leczył, nie chce mi się. I w, w lawa zalewa. I już nie uciekniesz nigdy. Już nigdy nie uciekniesz, nie wyjdziesz z tego lochu. A tu ząg mamy teleport. Hihi. O, tutaj też zalało, żebym nie mógł wyjść. Idziemy w dół. O kurde, jakiś koleś z torpedą.
Okej. Jakiejś większej tragedii w sumie z nim nie było. Tu jest proszek, tu jest to. Dobra, no jedziemy. Yy, według ceny. To kosztuje... O! Nie mamy. O! No to też nie mamy. To jest osiemset. O, czyli to wszystko jest, o właśnie, tańsze. Czyli pyk, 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 pyk. To kosztuje osiemset, ale to było oszukane osiemset. O, tak to powiedzmy. Po powrocie niszczy. Dobra. To nam się otwarło. Pozbierajmy te pyłki. I o właśnie, to jest to. Po powrocie niszczy. Weźmy sobie w sumie. Zaryzykuję. I wezmę te karty, bo może się w nich trafić, moi drodzy, coś, co potrzebujemy do, do, do ekwipunku. Okej. A teraz? O, niszczy, niszczy znowu. Eee, to jest coś warte? Nie. Tak zrobimy. Tak zrobimy. Eee, I zrobimy tak. Zabierzemy resztę. I zrobimy coś, czego nie lubię robić. Marnować pieniędzy. I otwieramy ten portal i idziemy do domu. Tylko że musimy uważać, żeby nie zniszczyć tamtego. Więc damy sobie to tutaj. Dobra, wychodzimy. Wychodzimy i patrzymy, co tutaj fajnego wpadło. Może, może pieniądze wpadły, może cholera wie, co wpadło. Wychodzimy, cyk, z portalu i idziemy do naszego domu. W naszym domu się nic nie działo w sumie. Chowamy to, co nam się przyda, czyli to i to. Hartowane szkło, czy to było warte? Nie wiadomo. Według ceny. Oj, drogie rzeczy nam się trafiły. Oj, drogie. To kosztuje dziesięć tysięcy.
Aha. Czyli, moi drodzy, mamy chyba małą bryłę złota. Mianowicie to mogę sprzedać za sześć tysięcy. E, hartowane szkło też dajmy za sześć tysięcy. I to już jest trzydzieści tysięcy na wstępie, zobaczcie, moi drodzy. Hmm, te rurki były drogie. trzy tysiące oni byli zadowoleni. E, więc damy cztery tysiące i będą jeszcze bardziej <laughs> zadowoleni. E, a to chodzi po osiemset, czyli... A nie, bo to jeszcze mamy... To jest dwa i pół tysiąca. Tego jeszcze nie mamy. W sumie mamy ten proszek jeszcze. Dajmy też cztery tysiące. Okej. Idziemy się zdrzemnąć w nowym łóżku. Nowe łóżko. Śpi. Ten odcinek będzie taki chyba bardziej też poznający bardziej ceny niż coś zarabiający, znaczy niż coś pokazujący z gry. Ale trzeba uważać na złodziei. Oj, niezadowolony, ale kupił. Więc cena piękna nam się trafiła. Aha, to są po prostu dodatkowe miejsca na przedmioty. Ktoś interesa niezłego ubił, nawet się za bardzo nie pluł. Za to. Za osiemset. tysiąc pięćset daj. Za to jajko jakieś takie latające. tysiąc. Ej, no znowu koleś jest zadowolony z tego za tysiąc pięćset. No, no dobra. trzy i pół? Ja pierdzielę, ale poszło z ceną.
No dobra, nie, nie wiedziałem, o co tu chodzi. Tu chodzi po prostu chyba o to, że złodziej nie jest w stanie tego ukraść. Dwa i pół tysiąca. A to? Sześć tysięcy było za dużo. Sześć tysięcy to jest za dużo. To piątkę damy. No i teraz musimy obserwować jeszcze ceny. O, nie. No dalej, kupujcie, no. Proszek za osiem, znaczy za cztery to jest za dużo. Dajmy trzy. Nie. Trzy trzysta, o. Szkło hartowane jeszcze nie pasuje nagle. Czy to jest jakiś nietypowy koleś? Nie, sześć tysięcy jest po prostu niezadowalające. Dajmy pięćset pięć, pięć, pięć. I mamy znowu sto jeden tysięcy. Ha! Mam cię, ty frajerze. Już nagle wam się cena nie podoba, co? Za pięćset to kupiłaś i przyleciałaś. A tak to nie. No dobra. To też jest pięć tysięcy. Aha, to wszystko jednakowo chyba się obniża. Nie, nie, nic na sprzedaż nie ma tam na wyprzedaży. Wszystko jest świeże. No ten rdzeń to w ogóle nie chce zejść. On jakby pospolity jakiś był. sześćset, kurczę. Niech idzie w cholerę, bo nie wiem za ile go wystawić i potem będzie mi się mylić chłopak. Czekam. Za trzy trzysta to też jest za dużo. trzy tysiące. siedemset to jest za dużo. pięćset, czyli wiem, wiem, że to jest naprawdę shit totalny. pięć tysięcy, ok. Dobrze wiedzieć. No teraz już pójdą wszystkie rzeczy. pięćset i trzy tysiące to jest za dużo. Za trzysta. Ja pierdzielę, jacy wybredni.
Masakra, wybredziuchy cholerne. A to po ile? Po ile ostatnio to zeszło? pięć tysięcy to jest za dużo. To macie za czwórkę. O, udało mu się interes ubić. Za cztery tysiące jest zadowolony. A ten za trzysta jest zadowolony. O, wszystko poszło. Będę mógł sobie tak naprawdę znowu sklep ulepszyć. <laughs> Tylko czy to ma sens? Nie wiem, czy w sumie i tak zbieram materiały na razie na przedmioty. A aktualnie dostajemy tylko jednego rodzaju, więc warto może by było ten dom rozwinąć trochę. Ja pierdzielę. Serio? Czyli to jajo jest ile warte? czterysta? Se kurczę jaj nie róbcie ze mnie. Pioch też nie jest trzy tysiące wart? To ile? Dwa i pół? Muszę kryształy w ogóle zbierać, bo nie mamy. O, to jakiś tajemniczy klient za dwa i pół kupił. Ja pierdzielę, to musi być łajno. Jak nikt tego nie chce, nawet za takie grosze. Ja pitole. Aha, koniec już. No, ładnie poszło. Z pieniążkami. No i co? Ulepszamy sobie w takim razie dom jeszcze w tym odcinku. Czy coś mogę innego ulepszyć? Sklep? Znaczy dom na pewno mogę ulepszyć. Ale tu mogę coś ulepszyć? Nie, nie mogę. Bo kasa... Czy wolałbym dom? Mielibyśmy trzy skrzynie i osiem stoisk. I dwa chronione z tego widzę. Weźmy to. Weźmy to, weźmy to, bo może będę miał więcej miejsca na upiększenie domu. Co też mi da duży tutaj jakby przyrost pieniążków. Mam nadzieję, że ci się spodoba. Dałem siebie wszystko. No za te pieniądze nic dziwnego. Wow. Dobijanie targu. Złodziej. Dobra, moi drodzy, widzę, że hojni klienci. Tu weźmiemy sobie, ustawimy hojnych klientów. Co to jest za zmiana?
Okej. Z tej strony znowu sobie weźmiemy hojnego klienta. Z tej strony sobie mogę umieścić, yy, co to jest? Wydłuża czas. No i tak nie mamy za dużo, więc mogę sobie to wziąć, wydłuża czas i yy, otwartego sklepu. Tu możemy sobie dać... Aha, są jeszcze jakieś rzeczy. Ale nie w tym przypadku, dobra. Mm. Każdy klient zostawia... Nie, tu weźmy się, skupmy na liczbie klientów. Liczba klientów zwiększa prędkość klientów. Tu co jest? Zwiększa maksymalną liczbę klientów. Zwiększa czas, zmniejsza, czyli możemy zwiększyć sobie po prostu znowu, zwiększa maksymalną liczbę klientów, czyli już ośmiu. I że mm, prawdopodobieństwo napadnięcia na nas jest pięćdziesiąt procent. Mamy już jakby trochę lat, możemy iść spać. I w tym momencie wyjdziemy sobie jeszcze tylko na dwór zobaczyć, jak to wszystko się prezentuje i będziemy kończyli sobie ten odcinek. Będziemy go kończyć. Więc moi drodzy, tylko... O! Co to jest? Cześć Will, jeśli chcesz wziąć wolne, mogę zająć się sprzedażą. Wezmę trzydzieści procent zysków, a ty możesz ruszać do lochów. Nie, nie chcę. trzydzieści procent. Dużo. Coś nowego jest. Domokrążca, co, co, co ty znowu masz? I ostatni... Aha, nie mogę. To jest magazyn. Super. Super, super. Mm, ogólnie... Rozmawiaj z psem, no kurczę, do czego to doszło? Eee, co tutaj wymagamy? Widzicie, nie mamy jakiegoś sznura jeszcze odkrytego. Nie mamy odkrytego e, sznura. Czyli wszystko mamy, ale nie mamy jakiegoś sznurka. Pieniążki mamy pięćdziesiąt tysięcy, a właśnie. Bankier. Dwa dni. Zaklinanie na pewno nic nam tutaj nie da. A ty? Tu są te lepsze rzeczy. Yy, odraża termin wykonania zamówienia. Wydłuża czas, w którym sklep może być otwarty. Ja i tak chyba sobie to z braku laku wszystko kupię. Zwiększa prędkość, każdy klient stawia dodatkowe hojny i zwiększa czas, w którym klienci. Ja bym sobie wziął chyba w sumie to kupił.
Idę sobie to powiesić. Ale kurde, trzydzieści procent zysków? Dużo chcesz. To co jest, że co to jest? Yy, liczba klientów to nie, to to zostaje. Yy, tą lawę mogę sobie zmienić na... Uuu. Tu chodziło, że to jest stąd. Dobra, czyli możemy sobie zrezygnować z tego. Wydłuża czas otwarcia i weźmiemy sobie lampę. I mamy trzydzieści procent, sto trzydzieści procent szybkości ludzi. Ale trzydzieści procent... Dobra, nie. Nie, nie, nie. Ostatnia drzemka. I kończymy odcineczek. Dzięki wam wielkie za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało i oczywiście zapraszam na kolejne odcinki oraz na moje inne serie, które prowadzę. Trzymajcie się. Hej.